Siemanko, kiedy Natalia Ksawery Olga, Łukasz ze Szczecina. Czekam na drugie miejsce do aktywowania, ale zastałem dziwną tabliczkę. Fajne widoki. Naprawdę fajne, wysoko. Nie milimetrów nad poziomem morza, ale wysoko, fajnie. Ale dziwna tabliczka, zaraz wam pokażę. Może ktoś mi podpowie, jak to przeskoczyć. Tak legalnie, żeby to było, ale to chyba tabliczka jest nieoryginalna. Także nie wiem. Nie wiem, muszę zobaczyć. Zaraz wam pokażę tą tabliczkę. Jest. Proszę bardzo. Witam jeszcze raz. Tutaj, bo jestem teraz na drugim miejscu. Sprawdzam, jak tutaj wygląda ta lokalizacja. A tu jest jakiś płot. A tu jest pole, jak widać. Pole zaorane. Tutaj niby górka, ale fajne widoki. Widoki są naprawdę fajne, ale może druga aktywacja się nie udała, ale też przyjechałem zwiedzić takie nowe miejsce. Zobaczyć, czy tu można sobie przyjechać, się poopalać, jak będzie ciepło. Fajne w sumie miejsce jest, widzę. Fajny pomost. Zobaczymy, co tam będzie jeszcze. Jak to będzie wyglądało dalej.
Plaża jako tako jest. Można, woda jest. Pomost fajny jest. Można przyjeżdżać. Woda czysta jak zawsze. W końcu z tej wody pół Szczecina pije tą wodę. Także jest w miarę fajnie. No, słońce zaszło. O, nie będzie ładnych ujęć, ale spróbujemy tutaj. Trochę wieje. No ale widoki. Dla tych, co nie wiedzą, jezioro Miedwie, jezioro Miedwie. Jedno chyba z największych. Także można pobawić.